Wielkie gratulacje, udało wam się przetrwać. Pani Majko, jak to się stoi w strefie zagrożenia? Tak krótko, zwięźle na temat.
Ja byłam przygotowana.
Majka mi mówiła, Misiek, to już czas.
No, ale udało się pokonać Amę Sieklucką i Filipa Lato.
Chociaż ja miałam...
Co pani sądzi?
Poczekaj, ja miałam mowę pożegnalną, taką ładną.
Jeszcze se zachowaj.
Ale ponieważ dzisiaj wspierał mnie na widowni Piotruś Gąsowski, ja się go zapytałam, on bardzo dawno temu występował w Tańcu z Gwiazdami z Anią Głogowską. I ja się go zapytałam, w którym odcinku odpadł. On mówi, chyba w siódmym. Sobie myślę, to ja nie mogę w szóstym, ja nie mogę być gorsza. Ale tak sobie tylko pomyślałam, tak.
A, ty masz takie, kurcze, tabelki.
Ale udało się przetrwać, bardzo mnie to cieszy. Pani Majko, przed pierwszym występem zatykała pani uszy. Dlaczego?
A nie wiesz dlaczego? Przecież
No, wolę to usłyszeć od pani.
to, co nagrywamy do tych tak zwanych ENG, czyli filmików zapowiadających występ, tematy, które były tam poruszane, które ja znam i ja wiem, że się wydarzyły i nie mam żadnej traumy z tego powodu, od razu mówię. Natomiast jak się wraca do nich przy kamerach, przy Michale, wiedząc, że będą tego słuchać miliony ludzi. Ja o tym mówiłam w wielu wywiadach, tylko że wiesz, wywiady takie czytane przelatują. Natomiast to było bardzo mocne wyznanie, które spowodowałoby, że wpadłabym znowu w taki nostalgiczny nastrój, a chciałam być elegancką damą z kieliszkiem martini w dłoni, w klubie na Manhattanie razem z moim partnerem tanecznym.
To prawda.
Więc to nie jest tak, że się da zatkać uszy. Ja robiłam tak. D, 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 d. Patrzyłam na Michała i mówiłam, już on jeszcze nie, a ja d, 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 d.
A dlaczego w ogóle zdecydowała się pani opowiedzieć tę historię w telewizji na żywo?
Wiesz co, taki był pomysł o tym. Był taki pomysł, żeby dalej inspirować kobiety, bo tak naprawdę ja jestem jedyną osobą w tym programie, która może poruszać takie poważne tematy.
A z jakiego powodu tylko pani może poruszać takie poważne tematy?
Bo tamte dziewczyny nie przeżyły tego, co ja. Ja przeżyłam po prostu, ja bym mogła książkę napisać, mógłby powstać o mnie film. Ja przeżyłam bardzo dużo, a patrząc na moje koleżanki, może przeżyły, ale może nie chcą o tym mówić. Ja nie mam problemu, ja nie wstydzę się, ja jestem bezwstydna, jeśli chodzi o emocje, dlatego że wierzę w to, że jeśli ktoś mówi publicznie o sprawach ważnych, to jest szansa, że do kogoś to dotrze i ten ktoś, może jedna osoba zmieni swoje życie w ten sposób. A to już jest coś.
Pani Majko, bardzo ważne pytanie, czy ta osoba, która pani to zrobiła, została ukarana?
To były inne czasy. Nie było pomponika. Słuchaj,
Ale była policja.
gdyby był pomponik, to ja bym cię zaprosiła do siebie, ty byś zrobił ze mną wywiad i byłaby afera. Ale wtedy nikt się nie interesował takimi sprawami. Ja po prostu uciekłam, wyjechałam do Stanów Zjednoczonych, które były dla mnie plastrem na całe zło.
A ma pani poczucie niesprawiedliwości, że ta osoba nie została za to ukarana?
Nie.
Czyli to już jest przepracowane, nie ma tego.
To jest przepracowane, naprawdę. Ja nie lubię o tym mówić, bo to są bardzo stare dzieje, ale jednak jest to część mojej historii, bo ja mogłam stracić głos. I wtedy byśmy tu nie rozmawiali ze sobą. Może pracowałabym w aptece albo w warzywniaku, nie wiem.
To ostatnie pytanie, co pani sądzi o facetach, którzy dopuszczają się takich czynów wobec swoich kobiet?
Oni powinni być ukarani, ale przede wszystkim kobieta powinna odejść od takiego faceta.
No ale jaki to facet? Męski, niemęski? Jak pani go by opisała?
Damski bokser, bo prawdopodobnie do mężczyzny nie podskoczy, a kobieta jako ta słabsza płeć, chyba że ma dużego psa.
Dobra, to przejdźmy do radośniejszego tematu, żebyśmy trochę się tu uśmiechnęli, żeby widzowie też się uśmiechnęli. W programie ludzie podziwiają pani piękne nogi, piękną twarz i wiele osób zastanawia się, czy jest pani singielką, czy nie. No to jest ciekawe, bo nie wiadomo, czy startować, czy nie.
A kto chce startować?
O, dużo osób.
To najpierw do Michała się muszą zgłosić.
Obecnie jest zajęta przeze mnie.
Tak, Michał ma listę, prowadzi listę zapisów.
I casting.
Jest ile? Jest 40 i parę osób, nie?
Tak.
Jest...
Oczekujących na spotkanie?
Tak, tak.
Dokładnie. Na rozpatrzenie sprawy w ogóle.
Ja sobie załatwiłam z Michałem, że on będzie moim menadżerem w sprawach damsko-męskich.
Tak.
Dobra, a chciałaby pani się zakochać, czy nie jest to pani potrzebne?
Ja jestem zakochana w sobie.
No wiem, no ale zakochać się w kimś obok. Czy jest potrzebny pani ktoś obok, czy świetnie radzi pani sobie sama? Jak pani to widzi?
Ja sobie radzę sama, ale fajnie jest, jak jest od czasu do czasu ktoś obok, ale to wtedy, kiedy ja tego chcę, a nie, że codziennie.
O wow, a czemu tak?
A bo tak jest w tym wieku, tak jest najlepiej.
Mhm. Czyli pani ma dużą potrzebę swojego terytorium.
Tak. Ja mam też dwa koty, które zajmują,
Jeden jest taki gruby, fajny.
on jest duży, zajmuje połowę łóżka, więc tam niewiele można pomieścić osób.
Czyli tak, to podsumuję to tak pomponikowo, że jest pani zainteresowana romansami, nie związkiem.
Tak, ale ja jestem monogamiczna.
Czyli jest pani zainteresowana romansem, ale przerywanym, niestałym związkiem.
Przerywanym.
No bo potrzebuje pani terytorium.
A. Oj, Pomponiku, zaszalałeś teraz. Daj spokój już.
Dobra, dziękujemy, do widzenia. Fajnie, że jesteście, że zostaliście. Cześć.
To jest zasługa naszych fanów, fanów pary numer 11. Ja naprawdę stałam w środku, byłam przekonana, że moje imię zostanie wyczytane.
A ja nie byłem przekonany. Do widzenia.